Siema, jestem zły za te komentarze. Nieładnie pisać, nie jestem na was psychologiem ani tym podobne. I ja muszę chyba zawiesić kanał, bo to jest naprawdę za brzydko piszecie. Nieładnie. Brzydkie komentarze piszecie, bardzo brzydkie. Bo powiedziałem prawdę, nie wolno nieładnie wyzywać kogoś, a sam się spojrzy na siebie, jaki jest. Nie jestem na was psychologiem, bo ja nie mam, leczę się psychiatrycznie faktem, bo miałem załamanie nerwowe i miałem wypadek rowerowy, nie uderzyłem rowerem dziecko, które było ten, jak się nazywa, połamane i się załamałem. I to się skończyło załamanie mam nerwowe i nieładnie mnie wyzywać o psycholi, pisz leki i tym podobne. Ja nie biorę leków. Spójrzcie się kurwa na siebie, a nie mnie wyzywać od różnych słów. Nie wiem ile macie lat, a naprawdę się spójrzcie na siebie. Jak nie chcesz oglądać tego kanału, po chuj oglądasz. Skasuj sobie łap, wszystko, nie pisz, jak nie chcesz oglądać, to nie pisz. Wyłącz ten filmik i chuj, a nie oglądasz się wyzywasz od różnych słów. Jak chcecie oglądać, to pomyślcie 100 razy, czy wyzwać, czy nie oglądać, a nie wyzywać mnie od różnych słów. Chuju, nagraj filmik i tym podobne. Jak nie chcecie kurwa oglądać, to nie oglądajcie. Prosto logiczne. Będę kończyć.